Chcesz spotkać takich jak ty? Chcesz pogadać? Chcesz komuś nawrzucać? Wpadnij do nas! Już za chwilę w H B O Leonardo DiCaprio w filmie obyczajowym Don's Plan. Może być kim zechce, ale nie umie sobie poradzić z tymi niezwykłymi zdolnościami. Dlatego ładuje się w tarapaty, z jakich niełatwo będzie mu się wyplątać. A wszystko, by uratować rodziców. Zapraszamy na wspaniałą komedię familijną Mistrz Kamuflażu. Premiera już w sobotę. Zapraszamy na piątkowe premiery marca. Niby wszystkie te numery już były. Wydaje wam się, że znacie te zagrania, ale tym razem jest inaczej, bo to nie jest kolejna komedia dla kretynów. Charlize Theron, Patrick Swayze, Natasha Richardson, Penelope Cruz i Billy Bob Thornton w komedii o przyjaźni, czasem nazbyt bliskiej. Obudzić się w Reno. Kulisy wojny w Wietnamie i rządów w Białym Domu. Nagrodzony Złotym Globem Donald Sutherland oraz Tom Skerritt i Alec Baldwin w doskonałym filmie produkcji H B O Droga ku wojnie. Gdy zobaczysz ładną dziewczynę, przyjrzyj jej się bliżej, a może okazać się, jak bardzo się pomyliłeś. O tym i innych męskich problemach w komedii Fajna z niego babka. Piątkowe premiery marca. Zapraszamy! To, co wydawało się bajkowym życiem, szybko zamieniło się w koszmar. Teraz musi uciekać z domu, zmienić tożsamość i zmierzyć się ze swoim najgorszym wrogiem, własnym mężem. Jennifer Lopez. Nigdy więcej. Premiera w H B O w niedzielę dwudziestego pierwszego marca o dwudziestej pierwszej. Próbują rozwiązać zagadkę i poznać tajemnicę sprzed lat. Miłość i poezja. Zdrada i śmierć. Zakazana namiętność. Jak przeszłość wpłynie na ich życie? Gwyneth Paltrow. Opętanie. Wkrótce w H B O.
W każdy poniedziałek o dwudziestej pierwszej twoje ulubione gwiazdy mówią swoim głosem w H B O. W marcu w wersji oryginalnej z polskimi napisami. Śnieżne psy.
I'm not bejiggity. You are so bejiggity.
Ostrożnie z dziewczynami.
Pumping iron at San Quentin?
You ever get punched in the face for talking too much?
X X X.
In a place like this, the magic is all around you. The trick is to see it.
Majestic.
This operation anyway, I'll kill you too.
Wojna Harta. Podpisane poniedziałki zaczynają się o dwudziestej pierwszej w H B O. Dwie zaprzyjaźnione pary wybierają się na wspólne wakacje. Podczas tej wycieczki poznają się aż za dobrze. Dowiedzą się o sobie rzeczy, które niekoniecznie chcieliby wiedzieć. Patrick Swayze, Billy Bob Thornton, Natasha Richardson i Charlize Theron w komedii Obudzić się w Reno. Premiera jutro w H B O.
Miauczyński Adaś, Adam.
Nie udało mi się życie, zmarnowałem.
Tylko szum słyszę!
Marek Kondrat w jednej z najlepszych polskich komedii ostatnich lat.
Płynąłem na suchego przestwór oceanu.
Bo wridać mogę dać.
Jestem skrajnie zmęczony. Muszę tu odpocząć.
Dzień Świra. Premiera już w niedzielę. Czasami jedynym sposobem, by być prawdziwym facetem, jest przebranie się za dziewczynę. I naprawdę warto tego spróbować. Fajna z niego babka. Wkrótce w H B O.